Witam wszystkich serdecznie z tej strony Corle i zapraszam do kolejnych przygód w grze Fallout cztery. Jesteśmy świeżo po misji, w której dowiedzieliśmy się, że Danse jest syntkiem, no i gdzie przekonaliśmy Maxona do tego, żeby jednak pozostawił go przy życiu.
If dumb and ugly had a child, it'd be a super mutant.
When I get off duty, that Salisbury steak is mine.
Okej, okej. Dobra, niech, niech wam będzie. Wskoczymy w ten pancerz, myślę, że będziemy z niego korzystać. No i dzisiaj taki luźniejszy odcinek, zajmiemy się misjami związanymi z Minutemenami. Można je potraktować w sumie jako po części główne, jako poboczne, ponieważ chcemy tak odpalić nie wygnanie z instytutu, formowanie szeregów, no ale żeby uruchomić tę misję, musimy odblokować jeszcze kilka osad, więc skoczymy, no właśnie, może kino samochodowe, zobaczymy jak wygląda. Przenieśmy się tutaj, no i zobaczymy co na miejscu. Pogadamy też o, o ostatnim odcinku, no i o kilku innych jeszcze kwestiach. Okej, jesteśmy na miejscu, idealna pora na film, więc może a nuż nam coś tutaj puszczą. Miejmy taką nadzieję. Mamy to miejsce oczyścić, jak rozumiem, więc zaraz zobaczymy, kto tu się w ogóle kręci. Czy gdzieś się tu ktoś w ogóle przemieszcza. Mina kapslowa. Warto było ją sobie zabrać, o ile nie jest, o ile możemy ją tutaj jakoś rozmontować. Rozbrój. A, no i pięknie. No choć raz się udało. No z takiej miny kapslowej w twarz dostać, to by było nieciekawie. No i na początek może pierwsza kwestia, ponieważ też tak podpytujecie się, kiedy, kiedy kolejna seria, jakaś inna gra, a nie tylko Fallout. Oleś, ty tutaj kretoszczurze wystraszył człowieka. Ponieważ w ostatnich dnia, dniach gramy tylko w niego. No i pojawia... O! No tak, no to, to fajnie, to takie misje można wy- wykonać. Tylko gramy w tego Fallouta. No i, i właśnie, pojawia się on stosunkowo późno. No, nie możemy budować, będąc w pancerzu. Wygląda na to, że chyba nie jeszcze. Zobaczysz, jak przejdziemy kawałek dalej. Okej, a jednak trzeba było się dostać najpierw do warsztatu. No i można, można dalej pociągnąć temat. No, prawie, prawie się udało. No i ostatnio tak dziwnie z tymi nagraniami trochę wychodzi, to za sprawą, no, trochę męczącej jeszcze od Sylwestra choroby. Tak, to jest, jak człowiek dobrze się nie wyleczy, no to później męczy, no i... No i właśnie. I później są różnego rodzaju problemy z nagraniami. Tu akurat z samym, hmm, jakby to określić, o samym Falloutem jest stosunkowo prosto, z tej racji, że jest to gra, gdzie można, tak jak było przed chwilą, zrobić cięcie i nawet jak gdzieś jakiś kaszel chwyci czy coś, no to zrobimy szybkie cięcie i, i jakoś to później idzie do przodu, ale no, no, no nie było za, za bardzo by możliwości, żeby w ten sam sposób nagrywać The Settlers czy Twierdze, które no czekają, czekają na kolejne odcinki. Mam nadzieję, że już jutro będzie na tyle dobrze, że i one się pojawią. Okej, wyjdźmy na chwilę z tego widoku, albo zobaczmy, bo podstawą, jaką musimy tutaj zrobić, to jest stworzenie generatora.
Stać nas na małe, no to bardzo dobrze. Ma stać tutaj gdzieś generator, może im wyżej, tym lepiej. W sumie fajna miejscówka w ogóle do stworzenia bazy. No i ma stać gdzieś generator, no a oprócz generatora musimy gdzieś postawić wieżę do zwoływania ludzi, to... Okej. W sumie dość fajna sprawa, że jak warsztat był tam pod kluczem, no to nie mogliśmy, nie mogliśmy nic, nic zdziałać. No i jest nadajnik. To chyba nam było głównie potrzebne, żeby ściągnąć tutaj Minutemenów. Dostaliśmy kapsle. No to dobrze. Możemy porozmawiać z Prestonem, chociaż no tak jak widać przydałoby się tutaj im zapewnić trochę jedzenia, wody, no tak, żeby jakaś podstawa do życia dla tych Minutemenów tutaj jednak była. Możemy później wrócić tu, popracować nad tym wszystkim, no ale, ale to zobaczymy. Tutaj no nie wiem, jak im się będzie żyło. Skażenie jeszcze jest. Tu chyba kiedyś w ogóle byliśmy już w tym kinie, no i dlatego są pozostałości po starych mieszkańcach. Być może tu byli też i bandyci. A może, żeby nie przedłużać specjalnie, zobaczymy. Jak ktoś tu będzie chciał żyć, to jakoś będzie musiał sobie radzić. Ma tam wodę z sadzawki sobie weźmie czy coś, będzie dobrze. No dobra, damy im jakieś małe zasoby woda, jeżeli w ogóle nas na to stać, bo no właśnie, nie stać, no to ich strata. Przenosimy się do Prestona pogadać. Prestonie, gdzie jesteś? W zamku? W sanktuarium. No, jego ulubione chyba miejsce. Okej, chyba będziemy musieli kogoś to obudzić. Wstawaj.
I cleared out that spot you sent me to and set up a radio beacon there.
<laughs> Myślałem, że powie, dobra, daj spokój, przyjdź rano.
That's great news. Once folks have some place to call their own, they'll be willing to help defend it. I'll let you know if I hear of any settlements that need our help. In the meantime, make sure to offer help to anyone that needs it. That can only help our cause.
Okej. No to bardzo dobrze, Prestonie, chyba się nie położysz. A to dziad. Zajął nam, ale chyba nie możemy tego, no właśnie, zrobić, będąc w pancerzu, byśmy uprzedzili go. No to ładnie. Dobrze, jeżeli tak się na nas nie obraził, ale z tego co widzę, to już tu poranek nadchodzi, więc możemy skoczyć do następnego miejsca, które potrzebuje naszej pomocy, bo tutaj prawdopodobnie jeszcze za mało tych Minutemenów jest. Stacja, hmm, plaża. Może plaża będzie dość ciekawa. Gdzie to jest? Coś stosunkowo blisko by się przydało, albo odpalimy obie misje i będziemy po prostu to, co jest bliżej, to tam skoczymy. Stacja, plaża, o! Tutaj coś już pokazuje na dole i tu mamy. No to może jednak skoczymy tutaj. No nie byliśmy, więc mały eksport nam się też tutaj uruchomi na wrak. Nie, bo tam byśmy z wody startowali, a w pancerzu to by nie było najwygodniejsze, więc do biblioteki. No i stąd powinno być stosunkowo blisko. Tutaj jak kojarzę, to są chyba ochroniarze Diamond City. Bardzo dobrze, niech tutaj pilnują. My sobie przejdziemy kawałek i podyskutujemy o zakończeniu w Bractwie Stali. Przyznam szczerze, że hmm, mam taki lekki niesmak po tym, co się stało, bo Tak uważałem, też jak wiele osób w internecie, że to zakończenie z Bractwem Stali jest takim, no, najlepszym w grze. Przynajmniej tak się zapowiadało. A tak w moim takim wewnętrznym odczuciu, no chyba nie do końca tak się to stało. Okej, wybić ich wszystkich. Tutaj uważaj, złomem ktoś biegnie do nas. Też dobrze, jakby główkę z tej odległości dostał. Dobrze, bo bandyci są dopiero na pierwszym poziomie, więc bez problemu sobie ich tu pokonamy. Powinniśmy mieć możliwość właśnie porozmawiania. Gdzieś wieżyczka jeszcze do nas tutaj pruje. Okej. No i po wieżyczce. Odkryto, bardzo dobrze. A, też, no to ładnie, że zauważyłeś. Wchodzimy do środka. No tu będzie trochę walki przynajmniej. No to kilku trzeba tutaj wybić, dopóki sobie spokojnie chodzą.
Could use a
Jak bardzo fajnie zdjęty został. No tutaj gorzej. Żaden strzał nie wszedł, no ale to sobie z tym poradzimy. Tam nie wiem, czy kryje się za czymś, czy chyba za ścianą jest. No i wróćmy do tych opowiadań. Oho, tego już nie podniesiemy. Ale tutaj pułapka, kurczę, jak w Kevinie. Kilka dni za późno to tutaj poszło. No i zastanawiam się, ponieważ zakończenie po stronie Bractwa Stali jest często traktowane jako te najlepsze, a nie do końca mogę się, znaczy tak prywatnie zgodzić z opinią tego typu.
I guess you could call that trying.
No dziwnie to było umieszczone, ponieważ no tak naprawdę to co Bractwo zrobiło dla wspólnoty, czy w jaki sposób rozwiązało ten cały dziwny konflikt, mając dostęp do technologii, o,
Please don't be ferals again.
Own
główka, pięknie.
Beer.
No dobra, możemy znowu powiedzieć, że się udało, tu dostęp do sejfu odblokować, pozbieramy kilka rzeczy. Więc bardzo szybko idzie teraz to oczyszczanie tych terenów, więc nie jest, nie jest to takie trudne w gruncie rzeczy, okazuje się. No i tak dostaliśmy się z tym bractwem do instytutu. Fajnie, miło. Albo jeszcze otwórzmy ten terminal.
Yes.
Ok, tutaj safe dezaktywujemy i wchodzimy.
Stubborn, I'll give you that.
Okej, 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 wszystko tam się jakoś dogadamy. Wszystko będzie dobrze, bandyci, poddajcie się. No i, no i właśnie, no i weszliśmy do tego instytutu i zamiast skorzystać z tych ponad stu lat różnych badań i osiągnięć instytutu, no to nie, wejdziemy, wysadzimy, wysadzimy też tam ten cały reaktor, czy co oni mieli do tego, żeby mieć praktycznie nieskończoną energię. To też nam niepotrzebne, tak? Gdzieś nas wysyłają tutaj, żebyśmy latali za teczkami jeszcze sprzed czasu wybuchów atomowych i za dokumentami technicznymi, ponieważ bractwo jako tako chce się rozwijać.
A tutaj wchodzimy i niszczymy naprawdę konkretne technologie, konkretne no, rzeczy w imię nie wiadomo tak naprawdę czego w takim, w takim wypadku. Okej, save jeszcze.
Yes.
Podobny problem ma się z tymi wszystkimi naukowcami. No po prostu wy-, wybili ich. No taka cała, cała taka, takie towarzystwo naprawdę inteligentne, które mogłoby popchnąć bractwo do przodu, gdyby przekonać ich do swoich racji. Ewentualnie jakby się to nie udało, no to wtedy ich może zabić, czy, czy gdzieś trzymać w areszcie, jeżeli już iść w tym kierunku i ewentualnie obawiać się reaktywacji instytutu. Chociaż myślę, że to i tak by było niemożliwe, jakby bractwo to dobrze obsadziło. No to nie, to lepiej, lepiej się ich pozbyć, no też właśnie nie wiadomo w imię czego. No dobra, zobaczmy, co tu mamy zrobić. Jeszcze tutaj pogadamy trochę, pociśniemy po tym Bractwie Stali. Mamy tutaj dać znać mieszkańcom, że się powiodło i że już tutaj bandytów nie ma, więc powiemy im, no i mam nadzieję, że przyłączą się do Minutemenów. Okej, gdzieś tutaj, o, tu przy pomidorach czy muto owocach, osadniku, no prawie byś był bez, bez portfela, tak byś został. Ale na szczęście wstaliśmy na nogi. No.
Did you have any luck with those raiders?
A, e.
I took care of those raiders for you.
Obchodzi cię to? Żenko, jak mu to owoce są ważniejsze od nas,
Really? That's the best news I've heard in a long time. By the way, we've talked about it, and we've decided to support the Minutemen. I think it's worth giving it another chance. The only way things will get better is if we stand together.
no to miło. No to bardzo fajnie, Preston będzie zadowolony. Wygląda na to, że niedługo będziemy mogli wyruszyć tak na, na taką akcję po stronie Minutemenów. No to przy, przerzućmy się jeszcze raz. Teraz już nie powinien spać. Okej, Prestonie. No, tym razem gdzieś tutaj daleko poszedł. No, widzieliśmy się wczesnym rankiem.
You've got to help. They've kidnapped my friend.
Okej, co się stało znowu? No jak to możliwe?
Who kidnapped him?
They said they'd be back for the ransom in a few days. If I don't pay up, they'll kill him.
Nie wyglądasz specjalnie zainteresowany naszą pomocą, kolego. O co chodzi? No.
You've got to help. They've kidnapped my friend.
Okej, już wiemy. Spokojnie, poradzimy jakoś.
It's okay. You just need to tell me what happened.
They said they'd be back for the ransom in a few days. If I don't pay up, they'll kill him. But I don't have that kind of money.
Okej. Wiesz dokąd? Tak, pomożemy. No, mam nadzieję, że to jakieś nowe miejsce.
Do you know where they took him?
I'm pretty sure. I'll mark it on your map.
Okej. Pomożemy.
Don't worry. I'll get him back.
Thank you. Thank you. I didn't know what I was gonna do. Just bring him back safe, okay?
Trochę zabawna sytuacja, ponieważ po raz kolejny doszło do porwania w tym samym miejscu, w którym już raz tak było. No ale okej. Prestonie mamy do pogadania tutaj trochę.
You know what? Since we talked, I'm feeling swell.
I took care of the raiders that were harassing that settlement you sent me to.
Look at the two of us, here in Sanctuary.
The people there have decided to join our cause.
That's great news.
Prepared for the future.
One day, we'll be strong enough to drive that scum out of the Commonwealth for good.
Okej, czyli jeszcze nie jesteśmy na tyle silni.
Most folks are just looking for a hand. All we gotta do is offer.
No dobra, to skoczymy do tego magazynu na chwilę. Już tam byliśmy, to tak mówię, zabawnie jakiś błąd chyba w grze, albo taka misja no się trochę zapętla. Okej, czyli do magazynu standardowo tu wejdziemy, wykonamy szybko tę misję i myślę, że oczyścimy później jeszcze tę plażę w tym odcinku, tak żeby właśnie jak najbardziej przypodobać się Minutemenom. Okej, widać, że w okolicy już są nowe bandyckie łajzy, no to jakby dostał tak w korpus. O! Płot go uratował, no to tutaj wiele nie zdziałamy. No, szybko się odbudowali, trzeba było coś tutaj, kurczę, z nimi rozwiązać ostatnio raz, a dobrze, tak to by było inaczej.
Get some, motherfucker!
No chodź tu, chodź tu. Już się teraz tutaj was nikt nie boi, jesteśmy kilka poziomów dalej z fajnym pancerzem. Możemy lecieć dalej na atak. Tę wieżyczkę, tak, na pierwszym poziomie. Kto jeszcze tego używa? Wiemy też już po co wchodzimy. Wiemy też jakie zagrożenie może być w środku, na przykład rakietowe. A czy na pewno tu się uda wejść? Uda się. No to dobrze, otwierać te drzwi. O, cześć. No, muszą być zdziwieni, jak tak idziemy w takim pancerzu. Wszystkich ich tutaj omijamy, no ale cóż zrobicie. No i jeszcze raz tu. Tutaj trzeba uważać tylko na kogoś z rakietami, chociaż nawet i w pancerzu to nie powinien być duży problem. W sumie to można się poczuć jak w jakimś czołgu, wchodząc tutaj i po prostu tak przed siebie i katując tych wszystkich. No ale wróćmy, o, no to dobrze, wróćmy do Bractwa Stali, do tego instytutu.
One more.
Już pomijając tę technologię, pomijając tę energię, mieli też tam dostęp do naprawdę zdrowej, fajnej żywności, naukowców, dzięki którym można by było ten temat pociągnąć jeszcze dalej, czy może nawet nie tyle naukowców, bo o nich już mówiliśmy, ale laboratoria, które by na to pozwoliły. No to woleli to wszystko zniszczyć. Co więcej, mogli się dogadać nawet z Virgilem, bo na pewno by teraz wrócił i może by doprowadził do końca swoje badania, gdzie tam... Aha, muzyka gra, a będzie jeszcze jeden grubas w takim razie, jak tu się wszystko respawnuje. Gdzie może udałoby mu się w jakiejś dłuższej perspektywie uratować na przykład supermutantów, czy przerobić ich z powrotem na ludzi, no bo jednak trzeba pamiętać o tym, że to byli ludzie.
Seems blast crates better shape than this place. Let me know what I can carry.
No i jest ten proces odwracalny, skoro udało się no, kolegę Virgila uratować. Kolejny, kolejny grubas, no naprawdę bardzo zabawna sytuacja. Tutaj drzwi mamy otwarte, bo już ostatnio je otworzyliśmy, tego gra nam nie cofnęła, ale o, czyżby znowu? Nuka, kole, quantum, kurczę, trzeba było opróżnić kieszenie, żeby to wszystko tutaj pozbierać. Jeszcze nim ciebie tu uwolnimy.
Zobaczymy, co z drugiej strony jest. O właśnie, łotata.
I got some.
Lepiej chyba będzie z władca ją tutaj, o, ustrzelić.
Handled yourself pretty well, brother.
No, no, to już wszystko? O, dobrze, dobrze. Bardzo do... O, jakie zaskoczenie. Do tej pory jest jeszcze tak zaskoczona ta bandycka łajza, że się nie ruszyła. No to pięknie. Tak, coś, coś naprawdę dziwnego z tą misją to wyszło. No ale okej, nie ma się co czepiać. Save i te sprawy, nie ma co się tym zajmować. Jesteśmy stosunkowo bogaci, więc ruszamy z tym, co mamy, ale globus jak najbardziej, bo brakuje nam śrub. Trzeba pamiętać, żeby jeszcze gdzieś tam właśnie się zatrzymać później u nas w bazie i to wszystko tam pozostawić. No nie będziemy kraść.
Hey there.
You're gonna help me now, right?
Prawda, że nie. Uratujemy cię.
Don't worry, I'm here to rescue you.
Oh my God, thank you. Let's go.
No to chodźmy, idź za nami, bo tutaj różnie z tym bywa. No i tak naprawdę to później zacząłem myśleć, że w jakiej sprawie to całe bractwo walczy, no bo niby chronią ludzi, no ale też nie wszystkich, bo naukowcy byli ludźmi, bandyci są ludźmi, czyli tak naprawdę chronią ludzi, którzy ich w gruncie rzeczy popierają, no i ewentualnie jakoś tam jeszcze, no mają ta, jako takie dobre podejście do Minutemenów, chociaż ciężko powiedzieć, bo pro, po prostu o nich nigdy nie wspominali jakoś specjalnie. Więc tak naprawdę wychodzi, okej, z kim my mieliśmy pogadać o tym, co się wydarzyło?
Can it wait?
Z tobą? Chyba nie do końca. Gdzieś tam ktoś powinien czekać na zgubę. Tylko żeś teraz, kolego, po raz kolejny nie zgubił tego osadnika. No tak, to standardowe powitanie w tej osadzie, jak to Minutemenów.
<clears throat>
No. Światłem po oczach to się od razu obudzi, wyczeźwieje. No, kolego, kolego, wstawaj. Ale tu balanga musiała być.
I don't know how to thank you for that rescue you pulled off.
No i to, to dobrze, tak.
Just remember that this is all thanks to the Minutemen.
We know. That's why we support the Minutemen. You can always count on us to help out down the road.
Zdecydowanie potrzebujemy. Misja zakończona. Idziemy jeszcze do warsztatu wyrzucić śmieci. Tak, zabawna sprawa, no. Ale cóż, nie będziemy już tego tematu tutaj męczyć. Tak, wyrzucę śmieci, nasz pancerz trochę naprawię i ruszamy z ostatnią misją, czyli dane tu będzie plaża. No, to czeka nas krótki spacer, co prawda we mgle, no ale kawałek tutaj jeszcze jest, więc przejdziemy sobie, pogadamy. No i tak właśnie wracając do Bractwa Stali, powoli zastanawiam się, czy droga Instytutu nie była w takim wypadku trochę lepsza. No jednak trzeba przyznać, że Instytut miał zdrowsze podejście co do wspólnoty. No nie był też święty, zdarzały się porwania, zazwyczaj w jakimś konkretnym celu, tak jak na przykład naszego syna zabrali dla D N A, czy, czy też czasem naukowców porywali. No czasem było też i gorzej, no gdzieś te badania nad wirusem, który powodował mutację u ludzi, no to, to nie było fajne.
No ale tutaj jak widać chyba nie ma tutaj żadnej grupy, która jest...
Got new bots in the list for tomorrow. Gonna be a great race.
Co tu słychać za hałasy? Jest wyjątkowo dobra, ale z drugiej strony w żaden sposób no, tutaj nie chcieli zaszkodzić wspólnocie.
Pipe down out there. We got a race on.
Po prostu oni sobie chcieli żyć w instytucie, wspólnota by sobie żyła po swojemu, no i tak to miało być tu jakoś rozwiązane.
We got some fine bots in this race.
Co tu się dzieje? Wyścig jakiś, czy jak?
Iron Maiden is still in the lead.
Okej.
Ah, the Downs. Hope we're not going anywhere for a while.
It's neck and neck.
Your
Okej.
Musty's as steady as ever.
Coś tutaj jest...
Let's give him a hand, huh?
Coś tu jest nie tak, tak tu wyścig trwa, a nie mamy czasu, żeby strzelać. Czy ci, co się ścigają, to... Nie, to ich <laughs> możemy...
This race is really heating up.
No bardzo ciekawe, a gdzie tu możemy obstawić jakieś wyniki czy coś? No to my też biegniemy tam w tym... Szybko na tor wyścigowy, akurat po drodze jest.
Coming up next, Lady Lovelace takes on the Iron Maiden.
Jeszcze ich przegonimy może.
What is it now?
Okej, nie przegonimy.
This shouldn't take long.
Dobra, bandyci, to sobie tutaj idźcie. My ruszymy dalej na nasze tutaj pole, czy gdzie to tam miało być, plaża. Okej. No i bardzo miło. Jeszcze wrócimy, myślę, że w jakimś odcinku do tego wyścigu przyjrzymy mu się bliżej, tak mając więcej czasu. No i tak, czyli, czyli to wszystko mamy. No i zastanawiam się, skąd się wziął taki czarny P R wokół Instytutu, no a skąd tak, tak to Bractwo Stali jest pozytywnie traktowane. No i mam wrażenie, że no, Instytutowi zaszkodziły te różne historie, które tu krążyły po ludziach na temat, no, syntków, które nagle pojawiały się i zabijały. Chociaż jakby spojrzeć na to z innej strony, to zazwyczaj te syntki zabijały, no może nie tyle, że bez powodu, ale to były te, które się odcięły od Instytutu, które później były też przechwytywane przez, przez Instytut, przeprogramowywane, co nie podobało się samej trasie. A jako tako Instytut nie zlecał no, zbyt często zabójstw, no przynajmniej tak, tak, tak kojarzę. Okej, koleżanko, pogadajmy.
You're with the Minutemen, right?
Prawda?
What seems to be the problem?
A pack of feral ghouls have holed up nearby, and some of them have started wandering out lately. If more of them start wandering out this way, we may be overrun. We need someone to clear them out.
No to nie ma tu problemu.
Are ghouls a common problem?
We're usually fine to deal with one or two, but more than that? Well,
No dobra, zajmiemy się tym.
I'm on it. It's as good as done.
I'll be glad to have them gone.
Myślę, że bardzo szybko pójdzie. Nie wiem właśnie, czy to się spodobało, czy się nie spodobało Hancockowi. Gdzie to, to coś się kręci? Um, tutaj mamy się przenieść. No okej, to byliśmy tu kiedyś. Okej, jeszcze jest jasno, to najważniejsze. A, tutaj kiedyś kręciły się, chociaż to te wszystkie miejsca są bardzo podobne, więc może zlikwidujmy to.
A, takie strzały są piękne. Okej. Rozwalone, wchodzimy. No gule raczej tego tu nie ustawiły, więc musimy tu uważać, bo to może być nie tylko problem z gulami. Zresztą, czy my tu nie? Pomy- A nie, to tak, to tu byliśmy, potem babkę, to zlecenie mieliśmy na nią kiedyś, no i, i ją zostawiliśmy. Zobaczymy, czy sobie dalej tutaj siedzi. No i właśnie cały czarny P R Instytutu. Okej, są jakieś gule? No, gule. O, są. No to dobrze. Zrobiły syntki, które tak naprawdę z Instytutu nie były. No więc to jest pytanie, czy możemy tak, z tego powodu tak negatywnie podchodzić do samego Instytutu. Tak samo jak w drugą stronę taką dobrą opinię Bractwu Stali wyrobił sam Danse, który w gruncie rzeczy...
Ain't alone.
Okej, jeszcze gdzieś tutaj chodzą.
Big mistake.
Cook, no poradzisz sobie, prawie jak twój kumpel.
You down. Some jet after that.
Albo odbicie w lustrze. Hasło, mamy hasło, no to dobrze. Logowanie. Otwieramy drzwi standardowo. Czasem to się przywiesi, no ale to stara technologia tak ma.
What's this hiding? Oh, you're gonna want to take...
Wchodzimy. No i właśnie cały ten dobry P R zrobił Danse, który ostatecznie <laughs> został wydalony z bractwa, prawie zginął z rąk bractwa, co też chyba no, było taką dosyć konkretną rysą, jeżeli chodzi o, o tę grupę.
Right for the taking. Something's coming. I see you now.
Jeszcze tutaj mamy wejść. Gdzieś kogoś tam widzimy, tak? Okej.
Well, they...
I po robocie.
I guess you could call that trying.
Więcej wieżyczek nie pamiętam. Wchodzimy gdzieś tutaj. No i pozostaje mieć nadzieję jeszcze w Minutemenach, chociaż i co do nich mam trochę mieszane uczucia, bo mam wrażenie, przynajmniej po tym jak tam odblokowaliśmy zamek, że nagle w momencie, gdy zaczynają nabierać tak porządnie sił, no to zaczynają czuć się pewnie. No i mam wrażenie, że może najść ich ochota na przykład zaatakować Instytut, czy nawet Bractwo Stali. No zobaczymy. Mam nadzieję, że, że, że te przewidywania się jako tako nie sprawdzą, ale no patrząc na ich podejście, na to, że się pojawiają no, starzy ludzie, którzy walczyli po stronie Minutemenów, no to tak trochę mam obawy, że tak może być. Przekonamy się w najbliższych odcinkach, jak to będzie wyglądało. Więc ostatecznie trochę to dziwne, myślę, że i tak po zakończonej rozgrywce już ze wszystkich stron powrócimy do rozgrywki po stronie mm, Bractwa Stali, jako że tam zdobyliśmy najwięcej fajnych rzeczy. No i tak gdzieś wyczytałem, że to jest z jakiegoś powodu traktowane jako najlepsze podejście. Nie wiem, tak naprawdę cały czas zastanawiam się dlaczego, ponieważ uważam, że dla wspólnoty to jest chyba no jedna z gorszych sytuacji, jaka tutaj mogła się stać, ponieważ bractwo to raczej będzie dążyło do oczyszczenia wszystkiego i pozostawienia tylko tych ludzi, którzy są zgodni z ich jakimiś tam wartościami. A jak widać, to i gule mają naprawdę fajne podejście do życia i, i można się z nimi dogadać. Tak samo niektóre syntki. To nie jest powiedziane, że każdy z syntków jest zły, no i, i będzie przerąbany. Ach, to ty jesteś tutaj świecący gul. No to główka parę razy z krytykiem, to już w ogóle. O, i pięknie weszło. Jeszcze raz i możemy wracać ich poinformować. No, może nie jeszcze raz. No. Okej, i leży. No takie krytyki to tu ładnie wchodzą. Podniesiemy sobie resztę rzeczy. No i wracamy na plażę, dać mieszkańcom znać. Co prawda to jeszcze nie koniec zabawy z gulami, widać. Będą, no ale tutaj pozostawimy tak, żeby właśnie i oni mogli się z nimi zabawić. To pozostawimy te gule mieszkańcom. Działa to jeszcze? Nie, nie możemy nawet nadusić. A szkoda. No dobra, wyjścia jako tako tutaj szybkiego nie ma, więc widzimy się już może na miejscu tutaj na plaży. Okej, no i jesteśmy na miejscu. No i ze wszystkich tych grup pozostaje nam jeszcze trasa, ale ich nie biorę pod uwagę, bo to są <laughs> wariaci, tak, to z jakimś w ogóle dziwnym podejściem do życia.
Took care of those ghouls that were giving you trouble.
You did? That's great news. Fella, you and the Minutemen have our gratitude and our support.
Okej, standardowo jeszcze skoczymy do Prestona, no i zobaczymy. Wygnanie z instytutu. Chyba będziemy mogli wyruszyć w dalszą misję, formowanie szeregów. Z jakiegoś powodu tak, skoro ukończyliśmy to zadanie. Niech i tak będzie. A więc już tak kończąc te całe wywody, wszystko wskazuje na to, że nie ma tutaj jakiejś takiej grupy idealnej. Wybieramy między mniejszym a większym złem. Pytanie, kto jest jakim złem? No właśnie, czy to Instytut, czy Bractwo, czy Minutemeni, czy Trasa. Chociaż, no jeszcze pokładam jakieś ciche nadzieje w Minutemenach.
Bad news. The Institute has been scouting the castle. Looks like they're getting ready for a major attack. If they can knock out the castle, it could set us back to square one. We can't let that happen again. I've sent word for all available Minutemen to rally at the castle. We've got to win this one.
Okej. No i teraz już wiadomo, co się będzie działo w następnych misjach głównych. No dobra, nim wyruszymy na zamek, bo to już zrobimy w następnym odcinku. No to pytanie właśnie do was. Za kim jakoś tak jesteście najbardziej? No, moje zdanie tutaj znacie, co prawda mogę się mylić, bo w instytucie to byliśmy trzydzieści odcinków temu, więc nie pamiętam dokładnie, co oni tam mieli za uszami. No ale właśnie zastanawiam mnie też, jakie wy macie do tego podejście, a tymczasem dzięki za to, że jesteście, dzięki za to, że gramy razem, grał z wami Corle, trzymajcie się, hej!